Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale, z tej strony Łukasz Citków i słuchajcie, chciałbym pokazać Wam dzisiaj, jak liczy się marżę z projektu deweloperskiego. Chciałbym, żebyśmy sobie ten mechanizm omówili na przykładzie jednej z moich inwestycji. Gdzieś tutaj wyświetli Wam się teraz ta inwestycja i projekt polega na tym, że budujemy w jednej bryle trzy segmenty, trzy jednostki. Każda z tych jednostek ma po około sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych. Budujemy je na działce o powierzchni trzynastu arów, tysiąc trzysta metrów. I na tym przykładzie pokażę Wam, w jaki sposób wyliczyliśmy marżę, ponieważ to wyliczenie jest jednym z elementów, na bazie których podejmujemy decyzję o tym, czy daną działkę kupujemy, czy nie kupujemy. Ta ilość tych decyzji jest oczywiście dużo większa, tych elementów, na bazie których podejmujemy taką decyzję, ale to jest jeden z tych elementów bardzo ważny, bo jeśli nam się w cudzysłowie w Excelu nie skleja, no to nie kupujemy. Dobra, moi drodzy, to zapraszam Was teraz do wyliczeń. Przeliczmy sobie parę kluczowych kwestii. Zacznijmy od ceny zakupu działki. Działka o powierzchni tysiąc trzysta metrów kosztowała nas trzysta siedemdziesiąt sześć tysięcy. Dodając do tego notariusz, P C C, pośrednik, to dla uproszczenia, żeby po prostu pokazać Wam ten mechanizm, przyjmijmy, że cena, jaką zapłaciliśmy za ten grunt, to czterysta tysięcy. I teraz to, co nas interesuje z perspektywy dewelopera, to nie ile metrów trawy, yy, czyli powierzchni tej działki kupiliśmy, tylko to, co będziemy mogli na niej zbudować. Czyli kupując działkę, płacąc za działkę, tak naprawdę kupujemy chłonność, kupujemy jej miejscowy plan, to jak korzystnym miejscowym planem jest objęta. Dlatego mnie nie interesuje kryterium, jakim jest cena za metr powierzchni, tylko ile metrów będę mógł wybudować, czyli te metry do P U M U. I precyzując, co mi tutaj dokładnie chodzi. Po wykonaniu analizy chłonności, jeszcze przed zakupem tej działki, uzyskaliśmy informację, że ta działka ma chłonność na około pięćset sześćdziesiąt metrów. I wiedząc to, że będziemy tam mogli zbudować pięćset sześćdziesiąt metrów, wiemy, że jak sobie podzielimy czterysta, czyli cenę zakupu, przez ilość metrów, którą możemy zbudować, to daje nam to siedemset złotych do P U M U. Zaraz rozszerzę to pojęcie. I teraz, moi drodzy, przechodząc do kolejnej kwestii. Na dzień dzisiejszy rynku produkcja metra kwadratowego do stanu deweloperskiego w rozumieniu robota i materiał przy projektach typu bliźniaki, czworaki, szóstki, tego typu projekty, ja uważam, że na dzisiaj metr kwadratowy, stan deweloperski to cztery tysiące złotych, tak? Więc jeśli dodam sobie działka, robota i materiał, no to mam bardzo proste działanie polegające na tym, że muszę sobie dodać siedemset złotych. To mi wyszło wcześniej, kiedy podzieliłem cenę zakupu działki przez ilość metrów, którą mogę wybudować, plus cztery tysiące, no bo tyle kosztuje robota, materiał, metr do stanu deweloperskiego. I skoro wiem, że mnie wytworzenie metra kwadratowego w rozumieniu działka, robota i materiał kosztuje cztery tysiące siedemset, to wiem, że to są moje łączne koszty metra kwadratowego w tym projekcie. Oczywiście można by tutaj było dodać stówkę, dwie na te takie kwestie inne, typu jakiś projekt, księgowość, ale chodzi tutaj o sam mechanizm, żebyśmy sobie to po prostu potrafili przeliczyć. I teraz w tym projekcie mamy trzy segmenty, trzy jednostki do sprzedaży. Nasz plan zakłada, że każda z tych jednostek będzie sprzedana, będzie wystawiona do sprzedaży za milion sto pięćdziesiąt. Każda z tych jednostek ma też sto osiemdziesiąt metrów. I zobaczcie, jak sobie podzielimy milion sto pięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt metrów, czyli cenę sprzedaży przez ilość metrów, no to oczywiście wychodzi nam cena za metr kwadratowy sprzedaży do klienta. No i myślę, że już się domyślacie, jakie musimy tutaj wykonać działanie. Musimy odjąć metr kwadratowy sprzedaży, czyli sześć tysięcy czterysta minus cztery tysiące siedemset, czyli metr koszt wytworzenia metra kwadratowego. Jak sobie odejmiemy sześć tysięcy czterysta minus cztery tysiące siedemset, no to wychodzi mi tutaj tysiąc siedemset. Ja zaokrąglam oczywiście, żeby to nie były jakieś tam wartości po przecinku. I moi drodzy, skoro wiem, że mój metr sprzedam za sześć tysięcy czterysta, a ten sam metr wyprodukuję za cztery tysiące siedemset, to znaczy, że na każdym metrze w tej inwestycji zarobię tysiąc siedemset złotych. Czyli moja marża na jednym metrze to tysiąc siedemset. Więc co muszę zrobić? Pomnożyć tysiąc siedemset, czyli marżę z jednego metra przez ilość metrów w danej inwestycji. Tutaj już wiemy, że buduję w tej inwestycji pięćset sześćdziesiąt metrów. Czyli jak sobie pomnożę tysiąc siedemset razy pięćset sześćdziesiąt, to wychodzi około dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy. To jest moja marża z całości projektu. Czyli najpierw przeliczam sobie marżę z metra, odejmuję sprzedaż minus koszt wytworzenia i potem to, co mi wychodzi, ta marża z metra, mnożę przez ilość metrów w całym projekcie. I tak naprawdę moglibyśmy sobie ten tok rozumowania prześledzić od tyłu, popodmieniać sobie różne wartości, na przykład wartości co do sprzedaży i zobaczyć, co mi wychodzi. Tak? Czyli tak naprawdę ja ustalam cenę sprzedaży nie dlatego, że strzelam, oczywiście ustalam ją też na bazie weryfikacji rynku lokalnego, tak? Ofert innych deweloperów czy ofert innych prywatnych osób na danym rynku, w danej lokalizacji, ale jeżeli ta marża by mi tutaj nie wychodziła, to mogę zmniejszyć tą kwotę, mam na myśli to milion sto pięćdziesiąt, tak, na przykład na milion sto i zobaczyć, czy nadal mi się w cudzysłowie skleja. I teraz podsumowując, wzór na marżę, moi drodzy, to jest zysk z projektu podzielony przez łączny przychód, czyli działanie, które muszę wykonać, to dziewięćset pięćdziesiąt podzielone przez trzy miliony czterysta pięćdziesiąt, co daje mi marżę na poziomie dwudziestu siedmiu procent. I moi drodzy, ja uważam, że akceptowalna, dobra, odpowiednia marża przy takim projekcie deweloperskim to marża na poziomie minimum dwudziestu pięciu procent uzyskana w mniej niż dwadzieścia cztery miesiące. Czyli po wykonaniu tego działania mogę sam sobie odpowiedzieć na pytanie, że ok, Ten grunt jest ok, mogę go kupić, ponieważ ma taką chłonność, że na tej działce zbuduję taką ilość metrów, sprzedam te metry za tyle, marża na metrze jest taka. Jeżeli sobie pomnożę ilość metrów razy marżę, mam określony przychód z projektu, wiem wtedy, za ile muszę sprzedać poszczególne jednostki, no i to wszystko mi wychodzi i się skleja, tak? Jeżeli by mi wyszło, że mam tutaj marżę na przykład na poziomie dwudziestu jeden procent, no to wiedziałbym, że albo mam za wysoki koszt wytworzenia, natomiast on zazwyczaj jest taki sam, czyli te cztery tysiące. Natomiast prawdopodobnie w większości przypadków, kiedy nam się nie skleja, to problemem jest albo za mała chłonność, tak? Czyli gdybym wcisnął więcej metrów, to by mi wyszło, albo za mały potencjał sprzedaży, czyli gdybym sprzedał nieco drożej, to też by mi wyszło. Uważam, że dwadzieścia pięć procent to jest minimum. Jako ciekawostkę dodam, że banki nie kredytują inwestycji, które mają marżowość poniżej dwudziestu procent, no więc te dwadzieścia pięć procent musi być, bo jeszcze musimy sobie oczywiście założyć bufor, że pojawią się jakieś koszty inne lub że właśnie nie uzyskamy tego potencjału sprzedaży, dlatego też tutaj należy podstawić wartości, które są raczej pesymistyczno-neutralne niż optymistyczne. Dobrze, moi drodzy, serdecznie dziękuję. Zapraszam do tego, żebyście subskrybowali kanał i widzimy się w kolejnym materiale. Dzięki, cześć.